Hej, cześć, witajcie, z tej strony znowu ja, Wiktor dwa tysiące dwadzieścia i dzisiaj gramy na survivalu. No normalnym, no bo nie chce mi się grać. I dzisiaj będę pokażę wam, jak można się szybko budować. No tak prosta nauka. Jak umiecie się budować do góry, wiecie jak się budować Minecraft do góry, no to chyba będziecie to umieć. Ale jeśli nie umiecie, no to no, no łatwe to jest. No. Tylko że musicie mieć szybkie palce. A my się zrespiliśmy koło morza. Ciekawy resp, bo mamy jedzonko. Au. Auć. Mamy trzy te. Ja kiedy próbuję być jak Tobiasz Gaming. No coś tu nie wyszło. Dobra, no to na początek musimy oczywiście zrobić rzeczy, ale musimy też zrobić tak ziemi. I musimy zrobić tą nową łopatę, żeby nam się szybciej kopało. Potrzebujemy kilof i łopatę. Mhm. Ile nam zostaje? Sześć. Dobra, na L. O. Jezu. Widzieliście? Coś tam było. Coś tu było. Widziałem. Widziałem Herobrine'a. I teraz nie prankuję, żeby ktoś się bał z moich widzów. Coś tam tu widziałem. Podobnego do Steve'a. Widziałem! Nie troluję was, że hej, it's a prank, bro. Tylko co? Na pewno wystarczy jedna łopata. O, od razu lepiej się kopie, widzowie. Się tym nie przejmuję, że ktoś tam może naprawdę być. Bo to tylko gra, nie? Czego ja mam się bać, skoro to tylko gra? To jest tak, zawsze jak chcecie tak się budować, jak ja będę się w tym odcinku budował, to zawsze musicie mieć stack, bo wam się tak to nie opłaca. Chyba że macie mniej, a już musicie przed jakimś zombiakiem uciekać, no to, no to wtedy minimum potrzeba mieć, żeby uciec przed takim zombiakiem sześć. Bo to jest sposób, no nie wiem, nie wiem jak to można powiedzieć, ale to jest po prostu szybki sposób.
sześćdziesiąt jeden, sześćdziesiąt dwa, sześćdziesiąt trzy, sześćdziesiąt cztery. I teraz patrzcie. Bierzecie ziemię w ręce, uciekacie na chwilę i robicie tak. Stajecie na środku. Najlepiej przy jakiejś wodzie, chyba że macie wiatr lub snop siana. Musicie klikać w jedno miejsce, podskakiwać i od razu w drugie. Tylko tak szybko musicie zobaczyć. Klikacie jeden raz, a potem drugi. Tylko że, tylko że róbcie tak. Żeby podskakujecie, klikacie jeden, tak i tak. Możecie tak zacząć. To jest szybki poradnik. Więc widzimy się w kolejnym odcinku i siema!